Witam w moim kolejnym filmie o ciekawostkach i tajemnicach z premierowej wersji Goldmaster Gothic 1.06l. Jest to druga produkcja z tej serii, jednak można oglądać ją w dowolnej kolejności, gdyż zawsze odnajdziesz wiele rzeczy wartych uwagi. A teraz, bez zbędnego przedłużania, zapraszam do następnego odcinka o tej przepełnionej sekretami produkcji. Ilu ludzi grających w Gothiki, tyle różnych opinii na temat systemu sterowania. Jedni uchwalą, inni krytykują, niektórzy przyjmują z dobrodziejstwem inwentarza. Należy jednak zaznaczyć, że na początku walka wyglądała nieco inaczej. Nie mam tutaj na myśli samych ataków, ale funkcję parowania. Obrona różniła się od tego w poprawionej wersji. Widać nieco inne zachowania bezimiennego, gdy ten unosi broń w obronie. Ciekawe rzeczy nastąpią po wizycie w starym obozie w drugiej połowie rozgrywki. Jak pamiętamy, dochodzi wtedy do wyrżnięcia niemal całej populacji obozu przez bezimiennego bohatera. I nie jest to tylko dodatkowa aktywność, fabuła Gothic Sequel potwierdziła to. Ale do rzeczy. Po odwiedzeniu obozowiska zobaczymy, że nie wszyscy NPC są do nas wrogo nastawieni. Jeśli chodzi o niektórych, to ci zdają się ignorować naszą domniemaną zdradę. Na pewno niegdyś wydawało się to być pozbawione immersji. Wróćmy jednak do samego starego obozu. Jak w innych grupach, i tutaj zaoferowano nam dwie ścieżki rozwoju. Moglibyśmy wydawać punkty nauki na siłę i stawać się coraz mocniejsi, zasilając szeregi strażników, albo też zdecydować się na zwiększenie many i przywdziać czerwoną szatę maga ognia. W pierwotnej wersji i takie możliwości były dostępne, jednakże przyjęcie w poczet staroobozowych magów wyglądało nieco inaczej. Byliśmy w stanie zgłosić do nich akces, jednakże nie wcześniej, niż po dostarczeniu jaj pełzaczy Korkalomowi. Jeśli nie wykonaliśmy jeszcze tego zadania, na próby zaczepki z naszej strony mag Corristo odpowie tylko z niecierpliwieniem, przez co nie będzie możliwe zainicjowanie z nim dialogu. Dopiero po zgłoszeniu się do Corristo zyskamy tę sposobność, w przeciwieństwie do późniejszego wydania, kiedy to nieco wcześniej mogliśmy zaangażować się w magiczną działalność magów. Mała poprawka, a dosyć istotna. Chyba wszyscy pamiętamy, jakim miłym questem uraczył nas Baloro. Ten hultaj z nowego obozu zażyczył sobie wuchty jedzenia, 5 jabłek, 2 ryżówki, 5 piw, 3 chleby, 2 sery oraz 2 winogrona.
Bring mir 5 Äpfel, 2 Flaschen Reisschnaps, 5 Flaschen Bier, 3 Laibe Brot, 2 Käsestücke und 2 Weintraubenreben und Wir kommen ins Geschäft.
Nie można było tego zorganizować, nie zerkając co chwilę do dziennika zadań. Jednak w wersji 1.06l to zadanie nie rejestrowało się. Nie mieliśmy wtedy wyjścia innego niż zapamiętać albo zapisać sobie to wszystko. Ech, to dopiero jest i była gra. Zero znaczników, zero minimap. Tylko całkowite zanurzenie się w świat wszelkimi zmysłami. Czas także oczywiście na trochę błędów. Piranie nie uniknęły ich przy pierwszej wersji. Na pewno denerwujące było to, że nie istniała możliwość przenoszenia między ekwipunkami większej liczby przedmiotów jednocześnie. Z pewnością bywało to uciążliwe, zwłaszcza przy dopinaniu większych transakcji z kupcami. Ale nie tylko. Musiało to wywoływać także problemy czasowe podczas przeszukiwania ciał i kufrów. Całe szczęście, że Bjorn Pankrac przysiadł i rozwiązał ten bodący i istotny kłopot. Ale to nie była ostatnia niedopracowana rzecz. W oczy dosyć mocno kłuło zjawisko, jakiego doświadczaliśmy po wczytaniu sejwa. Otóż za każdym razem byliśmy w stanie dojrzeć, że zmarli na krótką chwilę powracają do życia i ponownie udają się do królestwa Beliara. Trzeba przyznać, że komicznie wygląda, kiedy stwory i ludzie wstają z martwych, by znowu zemrzeć. Ale to tylko i aż urok starszawej wspaniałej produkcji. Implementacja popremierowych zmian wiązała się zwykle z poprawą błędów oraz dodawaniem ulepszeń. Miał miejsce jednak jeden przypadek, kiedy to Bjorn Pankrac zdecydował się na usunięcie dobrze działającego, pełnoprawnego elementu gameplayu. Chodzi tu mianowicie o animację przemiany ze stwora z powrotem do człowieczej postaci. W pełnoprawnym, ostatecznym i spatchowanym wydaniu nie ujrzymy tego już niestety. Nieznane są powody tego posunięcia, jednakże możliwym jest, że chciano po prostu skrócić czas animacji i nie zajmować niepotrzebnie uwagi graczy, jak to często ma miejsce w nowszych produkcjach. I to tyle. Dziękuję za poświęcony czas na obejrzenie tego odcinka. Do zobaczenia w następnych ciekawostkach oraz tajemnicach z premierowej wersji Goldmaster Gothic 1.06l. To wydanie skrywa przede mną i wami jeszcze wiele. Pozostaje tylko wszystko odkryć.